Opis do tego filmu, że Joe Łosiak, kaznodzieja, który współpracował z księdzem Blachnickim w ewangelizacji, próbował nawrócić papieża. Czyli jego współpraca z księżmi katolickimi była to próba nawracania katolików, łącznie z papieżem. No ciekawe, ciekawe, słuchajcie, usprawiedliwienie dla swojego grzechu ekumenizmu. Pastorzy wymyślają różne teorie, że ekumenizm jest dopuszczalny w pewnych sytuacjach. Obserwuję niektórych pastorów w Polsce, którzy wydają się teologicznie poprawni, a jednak uczestniczą w spotkaniach ekumenicznych, w nabożeństwach różnych z przedstawicielami kleru katolickiego, prawosławnego. Chodzi o to, że pastorzy często twierdzą, że oni chcą jedności między wszystkimi nawróconymi chrześcijanami, łącznie z nawróconymi katolikami. Tylko teraz zadaję pytanie, na jakiej podstawie oni mogą stwierdzić, że ten katolik jest nawrócony, a ten katolik jest nienawrócony? No, Biblia daje nam narzędzie do tego, by w przybliżeniu oczywiście móc określić, kto jest bratem, a kto nim nie jest. Tym narzędziem jest Kościół. Ludzie, którzy należą do biblijnego Kościoła, są uznawani za wierzących chrześcijan. Ludzie, którzy są poza tym Kościołem, no uważani są za niewierzących. Oczywiście może być tak, że ktoś wierzący nie należy do biblijnego Kościoła oraz ktoś niewierzący należy do jakiejś tam organizacji lub jakiegoś kościoła. Ale nie można zakładać, że osoby, które nie należą do biblijnego kościoła, są nawróconymi chrześcijanami, ponieważ jest to niebiblijne, ponieważ po to Bóg dał nam właśnie tą instytucję Kościół, aby móc określić, kto jest w ciele Chrystusa, a kto jest poza ciałem Chrystusa. Więc katolicy, którzy należą do kościoła bałwochwalczego, nie powinni być uznawani za nawróconych chrześcijan. Oczywiście może się zdarzyć, że ktoś nawraca się w kościele katolickim, ale Duch Święty działa w takiej osobie, aby wyprowadzać tą osobę z fałszywych nauk, więc prędzej czy później taka osoba wyjdzie z kościoła katolickiego. I teraz, prowadząc ekumenizm z kościołem katolickim, no, na przykład dopuszczając na małżeństwa w Kościele katolickim, na przykład uczestnicząc w nabożeństwach razem z księżmi i tak dalej, to my nie nawracamy katolików w ten sposób, ale jesteśmy przeszkodą w ich nawróceniu, ponieważ utwierdzamy ich, że są na dobrej drodze, na drodze do zbawienia, ponieważ my uznajemy ich za braci, kiedy nie powinniśmy tego robić, ponieważ dopóki należą do instytucji odstępczej, bałwochwalczej, heretyckiej, nie powinniśmy uznawać ich za chrześcijan. Więc wracając do mojego wątku dzisiejszego filmiku, nie, ekumeniści nie próbują nawracać katolików. Nie, to jest tylko wymówka na zło, które czynią pastorzy, uczestnicząc we wspólnej ewangelizacji, we wspólnych działaniach ekumenicznych. Cześć!